Dzień dobry, dzień dobry. Witam w sobotni poranek na BIKEFEST Kalnica. Jesteśmy na największym słowackim festiwalu i dzisiaj jest sobota, czyli <clears throat> przyszła pora na wyścig enduro, do którego się właśnie zbieram. Mamy dziesiątą, ja startuję za półtorej godzinki. Część ekipy już tam pojechała, a ja zaczynam się zbierać na tym naszym wielkim obozowisku.
Poď sem, poď sem. Dobre, takže jeden, dva a tri, vy štartujete, ostatní stojíte. Štart dole.
Jedziemy na pierwszy stage, pierwszą R Z. Tom akurat wczoraj objechałem, bo troszkę zmieniłem strategię. Chcę mega te zawody potraktować na luzie, bo zauważyłem, że jak się spinam i bardzo mi zależy na wyniku, to trochę e, nic z tego nie wychodzi, więc tutaj jadę jak na wakacje, bez buzerka, w krótkim rękawku. Wczoraj objechałem sobie trzy z sześciu stage'y, resztę trzech będę leciał on site, bo tak tu można, nikt tego nie sprawdza, w przeciwieństwie do E D R-ka na przykład. Także tak, mimo wszystko powinienem w miarę kojarzyć te wszystkie R Z-y, bo ścigałem się tu i rok temu, i dwa lata temu. Także wątpię, że się pozmieniały. Nic jakiegoś spektakularnie trudnego nie powinno być. Raczej trudność tych wszystkich stage'y polega na tym, że wszędzie mamy jakieś zakręty z ujemnym profilem, które na maksa ciągną w dół. Jest bardzo mało oparć, także do jazdy te traski są ogólnie łatwe i przyjemne. Natomiast problem zaczyna się w momencie, kiedy chcecie jechać szybko i cisnąć fajnie na czas. Także tak, zobaczymy jak to pójdzie. Postaram się na kilku też winklach polecieć z nogą, z nową taktyką, żeby lecieć szybko na granicy trzymania. No i tyle. Zobaczymy jak to będzie. Stage krótkie, podjazdówki mega długie, jak to na Kalnicę przystało. To jest mega ciekawe w tych zawodach. No ale nic. Kręcimy do góry, zaraz będziemy na starcie i lecimy z koksem. O, coś proszę Państwa chyba padało. O, a może nie?
A, ale to ciągnie. Masakra. Spoko rozgrzewa. W miarę to szło, ale na maksa ściąga na tych <laughs> zakrętach w dół. Nie ma żadnego podparcia. Jest mega sypko. <coughs> Także trzeba się mieć na baczności. <coughs> Szybki baton. <coughs> Już godzinkę prawie jeździmy. Mm. Jedziemy na dwójeczkę. <clears throat> Już samemu, bo zgubiłem ziomala. Po drodze coś mu za długo szło na jedynce, no i pocisnąłem już sam. Chcę też tą pętelkę dzisiaj zrobić w sumie jak najszybciej tylko mogę. Bez zbędnego przedłużania. No ale też wiadomo, nie cisnąć jak głupi pod górę, żeby mieć siłę na stage. Bo dzisiaj jeszcze wieczorkiem czeka mnie nocny dual. Dlatego chciałbym to skończyć o normalnej porze, żeby sobie na luzaku zjeść, odpocząć, no i pójść cisnąć dalej na podwójnych ścigankach. Ta jedynka poszła całkiem spoko. No, znając życie pewnie troszkę za spokojnie. Na pewno był tam jakiś zapas, ale pierwszy stage to zawsze tak trochę chcę traktować rozgrzewkowo, żeby nie było lipy.
Ale może nareszcie coś więcej pociśniemy i się popodpieramy nogami. Z update'ów sprzęt działa bez zarzutu. W zasadzie po M P K go tylko umyłem, nasmarowałem łańcuch i tyle. Natomiast kurde, przerzutka mi nie łapie, co nie jest fajne, <laughs> bo mam naładowaną baterię na fulla, całą noc ją ładowałem. Natomiast te piny w przerzutce chyba są jakieś zasyfiałe i co chwilę baterię odpinam, czyszczę i zapinam, bo nie chcę zmieniać biegów. Na szczęście na razie się to uspokoiło, ale no zobaczymy, jak <laughs> będzie na koniec, bo parę zrywów na tych stage'ach jest, w zasadzie na każdym trzeba coś butować, więc wolałbym mieć normalny dostęp do biegów. Więc tak, po raz kolejny potwierdza się moja teoria, że A X S to jest fajny, ale jak jest nowy i świeżutki, to wtedy działa jak masełko. Natomiast jak już chwilę na nim pojeździcie, no to przydałoby się chociaż wózek wymienić, bo u mnie jest krzywy i to srogo. A do tego właśnie te piny. Także tak, ale na linkę chyba jeszcze nie wracam, bo fajny to jest bajer, no nie powiem, że nie. Dobre. Nagrywa? Rekorduje?
Yeah.
Dobra. You too, have fun! O! No fajne taśmy. O! Nie wiem, czy tam czasem nie wyjechałem. No ale trudno. Jak będzie dyskwa, to wiem dlaczego. Ale nie ogarnąłem tam. Kurde, stage pokręcone w sam raz na rower X L. Jedźmy, jedźmy. Off cambery, ale fajnie, że jest sucho. Bo w zeszłym roku jechałem tu na e-bike'u i była padaka fest. Strasznie ciągnęło wszędzie w dół. A w ogóle ten, to jadę on site teraz, bo jestem trochę chory i wczoraj już nie było mocy objechać. I gdzie tu, tu? Chyba tak, taśmy nie było.
Fajny, fajny. Stage'ik. O! Ale by było drzewo. A, a może było dużo szybciej. A.
No boli obtrhané pásky.
To?
Tam pásky obtrhané.
Nic nie było.
Nič.
R Z trzy w lewo. No i cyk, dwa z sześciu zjechane. Zegarek pokazuje, że piętnaście kilometrów zrobione, czyli połowa dystansu teoretycznie jest, ale coś mi się nie wydaje, bo najdłuższy podjazd jest na czwarty stage, więc jeszcze trochę przede mną. Poszło fajnie. W sumie <laughs> w połowie się dopiero skapnąłem, że jadę to pierwszy raz. Także spoko, płynniutko, nic mnie jakoś bardzo nie zaskoczyło. No poza tą jedną taśmą, która ciekaw jestem jak była wczoraj postawiona, ale chłopaki ze Słowacji też tam na dole narzekali, że taśmy były pozrywane, więc pewnie też lecieli podobną linią co ja. Także no zobaczymy. Można? Trójeczka. To jechałem wczoraj. Z kraju dużo otwartych zakrętów było, ale to tak jak wszędzie. Ależ trzyma. Upuściłem troszkę ciśnienia rano. Zamorka tak samo, żeby właśnie mieć dużo gripa na przodzie. Jest fajnie. Nie powiem, że nie.
Troszkę przegiąłem. Ale dobra. Jesteśmy. Ale pokręcone. Teraz podjazd. Mocno, mocno. W zeszłym roku go nie podjechałem. Na bajku. Taki był syf. Ła! W ostatniej chwili złapało. No i dobra. Trójeczka zrobiona.
Koľko je tu za tebou ľudí, nevieš?
Widzicie, jak bufecik odhaczony. Dobra szamka. Ale kurde, tak się na nią rzuciłem i sobie język pogryzłem. Także może to dobrze przed tym długim podjazdem, bo będę czuł, że mnie boli język, a nie nogi. Także tak, lecę, korbię sobie delikatnie. No i co, pewnie z godzinka zejdzie. Także no i tak, równa godzinka do góry i mamy to. Najdłuższy stage teraz, czwóreczka. Let's go. O co tu tak mokro? A! Pamię... Ojej. Niedobrze.
Pamiętałem, że był taki kwadrat gdzieś tu na początku, ale nie wiedziałem, że to już tu. Oj, tu też kiepsko. Ale idziemy dalej. Ciśniemy, ciśniemy. Trzymać się w półeczce. Oj! Oj, tu jest full speed. O, to drzewo mnie pokonało kiedyś, ale jedziemy. A! O, tu pewnie na dole będzie mocno pokręcone. Tak jest. O, no i dobra. Czwóreczka zrobiona.
<clears throat> Najdłuższy i najciekawszy zarazem O S R Z za mną. Całkiem fajna, szybka, przede wszystkim na dole mocno pokręcona, gdzie są, były jakieś pojedyncze takie zrywy na korbach. Jadę na R Z numer pięć, która zaraz tutaj lada moment powinna się zaczynać. I muszę wam powiedzieć, że nigdy nie jechałem, e, takiej trasy zawodów, która by miała tak kiepski stosunek ilości podjazdów do zjazdów. To jest tutaj mega ciekawe, że wszystkie stage są, są bardzo krótkie, nie są strome, nie robi się na nich dużego przewyższenia. Mają po, nie wiem, dwie minuty może. Teraz ten czwarty, no to był najdłuższy, miał ze trzy i pół. A dojazdówek jest kurde tyle, że no głowa mała. Mamy dwie minuty w dół i średnio czterdzieści minut do góry. Na tą czwórkę, no to tak jak wam mówię, była godzinka butowania, więc ciekawie, ciekawie. <laughs> Trochę męcząco, myślę, że też ze względu na temperaturkę, bo jest wysoko, jak to mawiał klasyk. No i co? Tyle. Jeszcze dwa stage i finito.
Uuu, mamy to. Także jeszcze jeden na e, górce, gdzie jest cała masa trac, trasek bike parkowych tutaj w Kalnicy. Także został tylko wypych stokiem do góry, jeden strzał i fajrant. Hop, hop, hop. O, jakie nowinki. Tak nie było. Dobra, to już było. To jest taki roller coaster, góra, dół. Pierwsza pompka, druga. Oj, właśnie tu na dole winkielki. Oj, to nie poszło dobrze. To nóżki czuję. A. A. No i to by było na tyle. No i tak, finito. sześć stage'y, trzydzieści cztery kilosy. Teoretycznie dwa trzysta w pionie, ale nie wydaje mi się. Ta szósteczka asekurancko, to już weszło trochę zmęczenie i tyle. Idziemy umyć furę, oddać chipa i zobaczymy jak wyniki.
Dzięki.
Hotovo?
Tak.
Sa páči.
Dzięki. Dobra, wyniki już znamy. Skończyłem na czwartej pozycji, także nie ma źle, biorąc pod uwagę, że ten wyścig tak mocno na luzie traktowałem, w sumie miałem bardziej podejście, <clears throat> że jest to taki mierzony trening, więc całkiem spoko. Eee, mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, ale tak nie do końca, bo kurczę, przyjechałem tu i przez pół godziny byłem trzeci. Eee, odświeżałem cały czas tylko wyniki i cały czas się ta trzecia pozycja utrzymywała. Zacząłem sobie robić rower już z myślą o slalomie, który jest tu. I właśnie myślałem, że już tak się utrzyma, bo myślałem, że już też wszyscy zjechali. No i kurde, przyszedł mi tu e, kumpel, powiedział, że ładnie pojechałem, że jestem czwarty i taki trochę ząg i niedosyt pozostał, ale no cóż, taki jest racing i co? Zabieram się do jedzenia, rower na slalom gotowy i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!
Jsou naprosto identiční.
Alright, yeah!